Często zadajecie pytanie, jak dbać o konsolę P S pięć. No, wypadałoby chociaż raz na pół roku coś z nią zrobić. Przeczyścić, zdjąć panele. Jeżeli jest oczywiście sprzęt na gwarancji, nie zalecam rozbierania go w pełni, bo to nie ma sensu. Dbajcie o te standardowe czyszczenie. Spójrzcie, ta konsolka już ma około trzech lat, bo to jest premierówka, zobaczcie. Nigdy w niej nic nie było robione. No i oczywiście ma stały problem, czyli sama się wyłącza w bardziej zaawansowanych tytułach. Czemu? No może być kilka tytułów, kilka opcji. Po pierwsze, zawalony cały radiator jest słaby odprowadzanie ciepła, uszkodzony zasilacz lub ciekły metal uległ degradacji i brakuje go po prostu na procesorze. Ale najważniejsze, co Wy musicie robić w obecnej chwili. Gdy macie taką konsolę, stoi gdzieś przy Waszym wyświetlaczu, czy to telewizor, czy monitor, pamiętajcie, z każdej strony chociaż dwadzieścia trzydzieści centymetrów nie wsadzajcie konsol do wąskiej szafki, to nie jest ich miejsce. Chłodzi się w takiej pozycji, ponieważ ona zaciąga tutaj powietrze i jest wypychane do góry, gorące powietrze i chłodzi też nam się z tyłu nasz zasilacz. Jak dbać o te P S pięć? Po pierwsze ściągamy panele raz na pół roku z konsoli. Jeden, spójrzcie, co tu się dzieje. Tu już jest na, na, na bogato. Kupić sobie taki dust remover. To taki mini, mini kompresorek, tak patrzcie. Pierwszy bieg, drugi, trzeci. Tu jest dedykowany otwór do czyszczenia tej konsoli, więc tu możemy sobie włożyć nasze narzędzia, naszego mini kompresora i tu wdmuchiwać, aby oczyścić nasze radiatory. Z drugiej strony będzie też na pewno wesoło. Może u Was nie będzie aż tak źle po jakimś tam okresie czasu. O, tutaj to już w ogóle jest bajecznie. Więc sami zobaczcie, co się dzieje. Dobra. Oczywiście róbcie to w wyznaczonym tego miejscu. Spójrzcie, co tu się lęgło nawet. Więc już, już grubo. Spójrzcie, co się dzieje po trzech latach. Myślę, że to nie stało w jakimś dziwnym miejscu, tylko po prostu obok telewizora. Teraz tył. Dobrze będzie widać. Na bogato to.
Dobra, temu sprzętowi to pewnie już to nie pomoże. Tam trzeba głębiej zajrzeć, więc tak. Jeżeli możecie, zróbcie chociaż tyle. Raz na pół roku po okresie tym wakacyjnym i później przed okresem zimowym, gdy zabieracie się za ostrą rozgrywkę, bo jak tak zaniedbacie sprzęt jak ten, to niestety może się go już nie dać uratować. To była, pokazywałem taką podstawową metodę, jak samemu sobie wyczyścić konsolkę. Te urządzenie, jakbyście chcieli wiedzieć, można kupić praktycznie wszędzie, czy na Ali, czy na Allegro, maksymalnie do stu złotych i macie ogarnięty sprzęcik. Co do czyszczenia samej konsoli, czyli do czyszczenia paneli, czy do czyszczenia tutaj w środku konsoli, to ja mogę polecić. O, spadło, no trudno. Najprostsza sprawa, izopropanol. E, można go kupić w małych buteleczkach, około tam piętnastu złotych maksymalnie. Ładnie z białej powierzchni zdejmie cały brud, a żeby zabezpieczyć ją, polecam produkty firmy Plak. One są stosowane do konserwacji i, de-, i autodetalingu. Jest specjalny cleaner i za dwadzieścia złotych macie dwa litry płynów, które wystarczą na kilka lat czyszczenia sprzętu. Pamiętajcie, zabezpieczcie te płyny przed dziećmi, żeby ich przypadkiem nie wypiły. Trzymajcie się, miłego dnia, dwie brewki i dbajcie o swoje konsole, bo może się ich nie dać naprawić. Do następnego.